Teraz uwaga, mistrzowie real time marketingu. Cleaning complex, kurwa, no. Szanuję, szanuję. <laughs> Dajcie podwyżkę osobie od marketingu, gdybym tylko mieszkała w Polsce. Myjemy też zdalnie. Wspaniałe. A co ziemniak i pokój gamingowy? Nie wiem, pisałam do ziemniaka trzy razy, już mi się nie chce. To wam chciałam pokazać i powiedzieć, że ja zauważyłam, że ja chyba też tak często robię. Bardzo często oddaję Remkowi moje jedzenie, żeby on na pewno się najadł. Ale też bardzo często ja po prostu już nie mam miejsca, żeby zjeść, w sensie, że jestem najedzona, mogę mu oddać, albo mi coś nie smakuje i się ze mną zamieni, albo mogę mu też coś oddać. Ale uważam, że to jest też mój, yy, mój love language, że zawsze chcę dbać o to, żeby moi najbliżsi byli najedzeni, nawet moim kosztem. Tego wiem, że nauczyła mnie moja mama, ona bardzo często nie, że odejmowała sobie jedzenia, ale najpierw nakładała nam wszystkim, w sensie dzieciom, a dopiero potem, a dopiero potem to, co zostało, to, to jakby ona jadła, nie? I ja mam, czuję, że to we mnie jakoś strasznie zostało i zawsze najpierw nakładam gościom czy Remkowi onigiri, a, ale onigiri to mnie wkurwił. To nie tak, bo miał swoje i mi upierdolił mojego. A ja sobie kupiłam specjalnie, jeszcze mówiłam, bardzo mi na tym zależy, nie zjedz mi tego. To wprost zignorował moją potrzebę. Był krzyk, bo byłam przed okresem, no.
Morning, it's five forty-five.
Co to jest za określenie Sephora Kids? Ile ta dziewczynka ma lat? <laughs> Pokażę wam fragment, na którym kończy się moje morning routine. No, bez już tego face soap widać, ale co ty p***lisz, stary? Ja mam zajebistą cerę. Zajebistą mam cerę, rozumiesz? Nic z nią nie robię. Nic. Wystarczy kurwa trochę wody. Tak, biorę pastę do zębów, myję zęby, yy, potem biorę wodę i robię tak. Czasami biorę mydło, takie do rąk, robię tak, a potem robię tak. To źle robisz? Właśnie zajebiście robię. To wy kur... dajecie się porobić tym wszystkim koncernom od jakiegoś skincare i dajecie im się porobić na łeb. Oni kurwa mają z was bekę, oni wam wymyślają kurwa kolejne kroki skincare, kolejne jakieś kompleksy wam wmawiają, kolejne jakieś kurwa, ludzie sobie golą twarz. Ludzie sobie golą twarz i to ja nie mówię o brodzie. Oni golą ten meszek z twarzy. I co? No, wszyscy mamy te włoski kurwa na twarzy. A babeczki se teraz psikają jakimś takim sprayem, co im pokazuje te włoski, biorą żyletkę taką i sobie kurwa, kto jak woli. No kto jak woli, ja wiem, no każdy sobie zrobi, co chce. Chodzi mi tylko o to, że nie mówcie mi, że jestem p***ny, jak myję twarz mydłem i nie robię piętnastu kroków. Bo są takie dzieci, które robią, no patrz na to. Myślałam, że tu się skończy, że umyła se twarz, pościeli se łóżko, spakuje się do szkółki, zrobi se kanapeczkę i idzie na autobus, nie?
Put some water on that little bump.
Then I'm gonna put like a bow.
Ale do kogo ty mówisz o jakimś skincare, jak tu sami faceci, a my mamy szampon trzynaście w jeden. Jeden ręcznik do filuta dupy i twarzy oraz majtki, co po tygodniu to obracamy na druga stronę.
Akurat co do majtek to fu, to jest niehigieniczne bardzo. Ręcznik do twarzy, dupy i, i ciała. Ja to się zastanawiałam nad tym. Widziałam jakiegoś takiego mema, że masz ręcznik i podzieloną część, ta część jest do dupy, a ta część jest do twarzy. Ale ja mam takie, kurwa, przecież jak jesteś pod prysznicem i się myjesz, to masz czystą dupę i czystą twarz. Generalnie idziesz tam, żeby być czystym, więc wycierając się, to wycierasz tylko skórę. To nie ma znaczenia, kurwa, czy tam była dupa, czy twarz. No, odkryłaś nasz sekret, bo to jest też mój sekret. Ja mam jeden ręcznik, nie mam dwóch ręczników. Nie znam ludzi, którzy mają dwa... Nie, dobra, moja siostra ma dwa ręczniki, to jednak znam. Ale mało znam ludzi, którzy mają <laughs> dwa ręczniki. A co do płynów trzynaście w jednym, to w chuj zazdroszczę. Gdyby tylko moje włosy nie wyglądały później, jakby była kurwa Einsteinem i miała taką kopę kurwa włosów, też bym korzystała z jednej, jednej rzeczy. Jak byłam mniejsza, to najbardziej lubiłam szampon z odżywką od razu w jednym. Teraz po latach to się zastanawiam, jak to kurwa miało działać. No ale jakby wtedy chodziłam z napuszonymi włosami i miałam takie, dlaczego te dziewczyny mają takie ładne włosy, a ja mam takie kurwa siano. Potem odkryłam suszarkę, bo ja nigdy nie suszyłam włosów. Suszarka trochę pomogła. Ej, jak było. Idę spać, bo jutro rozpoczęcie i ty masz nick Jelly Frucik się mój drucik. Miłej szkółki. <laughs> Za to pójdę do piekła, ale trudno. Warto było. To tyle tiktoczków. Tyle tiktoczków, co mam na dziś. <laughs> Brzusio mi jeździ. Odstawiłam antybiotyk. Dzidziuś? To nie dzidziuś. Czy w pewnego rodzaju dzidziusia pewnie go urodzę jeszcze dziś. Ale to nie będzie piękny bobas. Jakby ci to powiedzieć? Co ty mówisz? Żegnam. Peter! Wszyscy robimy kupę. Musisz się z tym pogodzić. Taki jest k***a. Yy, nie, nie, nie. <laughs> Tak, tak, tak. Kobiety też. Mhm. Wiesz, że ty mi jeszcze płacisz za robienie kupy? Zajebista sprawa. W sumie to tak.
Siema Su, zawsze mówisz różne złe rzeczy o Shorcie, a czy nie mogłabyś na lepszy dzień dla niego wymienić pięć pozytywów o nim?
Pięć pozytywów o szorcie. No, akurat mi się kamerka zepsuła i se nie wrzuci tego do odcinka, jak mi przykro. No, akurat się naprawiła. Chuj to. Dobrze. Pięć pozytywów o szorcie. Pracuję. No, ale w sumie mu za to płacę. No to nie wiem, czy to się liczy. Dobra, może tak. Pracuję w miarę szybko. Sam sobie wybiera, co montować. Nie muszę mu mówić, co ma montować, tylko se sam jakby wybiera, co montować. Robi dużo odcinków, no ale płacą od odcinka, to chce więcej zarobić, to sobie więcej robi. Też bez sensu. To nie daje tego jako argumentu. No. Jest samowystarczalny, że i zrobi miniaturkę, i opisze film, i wrzuci go, i planuje sobie tam publikację. No ale to masz też płacone. No nie wiem, No i jeszcze to, że sam wybiera rzeczy, to jeszcze dodatkowo powoduje, że mam dramy przez niego. A, i dostałam y, ten, odpowiedź na temat pozwu y, od Bupa, nie? Bo sam mnie obciąża w materiałach, kurwa, udokumentowanych na YouTubie. To zajebiste plusy. Polecam tego montażystę. Polecam tego montażystę. Polecam tego montażystę. A, i dostałam ten, odpowiedź na temat pozwu od Bupa, nie? Dostałam odpowiedź na temat pozwu i na przykład są tam, oni odbijają moje argumenty, dlaczego chcę ich pozwać, odbijają argumenty i jakby powołując się na źródło, oni cytują wszystko, co jest z mojego YouTube'a. Czyli jeszcze short prawdopodobnie może przegrać mi kurwa pozew, bo sam mnie obciąża w materiałach kurwa udokumentowanych na YouTubie. To zajebiste plusy. Polecam tego montażystę. No. Tak, short psuje mi mój wizerunek za moje pieniądze. Dokładnie tym się zajmuję. I to profesjonalnie, kurwa, nie? To jest kurwa praca marzeń.
Było git, nie? Nie żeby coś, ale powiem wam, że trochę się spociłem, jak zaczął mi grzywkę ciąć, kur...
Od garnka, kurwa. O ja pierdolę. Kurwa, on też ma giga czoło, widzicie? My bracia.
To się nie może
O, i pisałam do Pateca i mu wysłałam, że, że tą koszulkę jego z podróży, w sensie tą koszulkę, wiecie, z, z tej paczki, no nie? Że, że wzięłam... Nie wiem się słuchać. Zestaw podróżnika przetestowany. Bardzo dobrze się sprawuje i nerka też super. I wysłałam mu foteczkę z tą nerką i z tą koszulką. Na wyjeździe w tym, nie? I on mi napisał, że o nerkę trafiłaś, a ja mam taką samą. I ja napisałam, a czyli dobrze mi widzowie mówili, że to rare item dopnął. On mówi, że no, że rare, że bardzo rare był ten item. Więc ta nerka, co mamy, to super rare. Taki emecik też jest super rare. Jestem taką szczęściarą. Nie zycz na niego, proszę. A ty się k***a ogarnij. Ale mi wpił pazura. Rysiek! Chuju. Widzicie jego pazur? Ten pazur był w moim ramieniu. Położył się na kamerze. <laughs>
Dla mnie to była zajebista podróż i kurwa wracam do Warszawy na chwilę i lecę gdzieś dalej, nie?
Spoiler, na razie nie poleciał. Na razie jedyne gdzie pojechał, to poprosiłam go o karmę dla kota i <laughs> kurwa wysłałam mu zdjęcie, jakiej karmy potrzebuję, bo ja byłam na antybiotyku, a Remek poleciał na tą Maltę i nie mogłam sobie kupić. I mówię tak, dobra, Kukę mieszka niedaleko, kupi mi karmę. No i mu wysłałam zdjęcie karmy, jakiej potrzebuję i napisałam mu, musi być napisany kitten, taka czerwona. To mi przywiózł, kurwa, czerwoną. Pisało adult, a najgorsze jest to, że to jest sześć kilo karmy, ale dla psa. No i kurwa, poprosiłam go, czy może pojechać jeszcze raz. Mam teraz na chacie sześć kilo karmy dla psa, ale przywiózł mi też kurwa karmę dla kota. Także to była jedyna podróż Kuka, o której na razie wiem. Ta, dam do schroniska. Ale nie wiem, czy Majlin nie ma psa, to jej mogę dać. Ta karma wygląda tak samo dla psów i dla kotów. Już wam pokażę. To jest karma, którą kupił Kukę, nie? Tak wygląda karma, którą kupił Kukę. Tak wygląda karma, którą miał kupić. No podobne, tylko jak kupujesz kotu karmę, a masz tu kurwa wataha nie gryzie, wataha pożera, no to mogłoby wzbudzić jakieś podejrzenie, nie? A my mamy taką kitten z kotkami, bo Rysiek ją je, bo on jest jeszcze młody, a Emmet może ją jeść, bo już jest stary. I ona ma trochę więcej tłuszczu tam.
Dobra, obiektywnie stwierdzam, że lepszy jest ten Realu, bo to, ten to taki se. Nie żebym kibicowała jednym czy drugim, ale no Real ma lepszy. Legii?
Mam tak samo jak ty
To to? Czy to nie to? Jesteście pewni?
i na skrzydłach jak ptak.
I jakoś nie widzę, jak kibole to śpiewają. Dobra, kto w Polsce, jaki klub w Polsce ma najfajniejszy hymn?
Legia to chuje, a Lech mistrz Polski, nasza duma Wielkopolski.
Ja myślałam, że w tej piosence, w sensie w tej przyśpiewce, że jest Legia to chuj, a Lech mistrz Polski, pocałunek Wielkopolski.
Siemanku.
Nie wiem, dlaczego sobie tak mam, nie mam pojęcia, ale coś mi tak w głowie utkwiło, że ja tylko tak to teraz mogę zaśpiewać, nie? Ej, ja nie wiem, czy u nas na weselach tego czasami nie grają. Ja to gdzieś tam musiałam słyszeć. O, Arka Gdynia. Ona istnieje jeszcze? Dzięki, Kapitan Obvious. Żółte słońce. O, niebieskie niebo! To nie jest, nie robimy konkursu na najgorszy hymn, tylko na najlepszy. Puść to najlepsze. Masz timeouta na dziesięć minut. To jest serio ich hymn? Ta nuta? Oni przerobili. No dobra, ale do tej muzyczki oni mają swój hymn, to jest serio ich hymn, ja się pytam. No to winner. To imo, imo to jest winner. O! Ej, to jest jak połączenie We Will Rock You z jakąś piosenką z, nie wiem, z czasów wojny albo powstania warszawskiego, takie wiecie, jak my, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos.
Witam.
Czujecie, o co chodzi? Ja widziałam jeszcze zanim Szklana, bo nie wiem, czy Szklana o tym wspomni, ale ja wam powiem, że wiem, o dramie w community lolowym. Wyciągajcie herbatki, powiem wam, jakie są dramki. Otóż bardzo ciężko ponoć było dostać możliwość co-streamowania y, jakiegoś finału w, w Lecu chyba. I Nervarien nie dostał możliwości co-streamowania. A kto dostał? Nathan dostał. Z Gorzyk? Nathan streamował dwa dni tego Lola. Potem na trzeci dzień stwierdził, że a to wolę sobie grać w G T A i nie streamował. Czyli dostał możliwość co-streamowania tych finałów i stwierdził, że woli sobie pograć w Lola. A Nervarien, który chciał bardzo móc co-streamować i komentować te finały, no nie mógł. I teraz jest dramka na Twitterze. Rybson trochę broni Natana. Delord w niego wjeżdża, Nervarien kąsi. No mówię wam, dzieje się. No. Byłaś na odcinku Blowka? Byłam. Fajnie było.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, niech żyje, żyje nam.
Haramek, jak ci się nudzi, to zmywarka jest do rozładowania.
Nie, jest, powiem wam tak, jest kur... piękna, nie?
Ma duży, tak, nie, jak G L C na pewno, bo...
Ja ci powiem tak. A.
Moment, kiedy chłopcy stają się mężczyznami, to moment, kiedy przestaje im się podobać B M W, a zaczynają podobać się wszystkie inne samochody. Pozdrawiam.
Ja w ogóle mam nadzieję, że Tazzy wygra turniej, wygra milion i, i tak mu psychę, no nie? Wszyscy będą chcieli być jego kolegami.
Dzień po walce. I Tazzy, nie wiem czy słyszeliście, musi oddać dwadzieścia procent z wygranej dla Prime'u za wypożyczenie. Nie miliona, już, już niby milion, ale dwieście tysięcy już zrobiło papa. No i podatek, no i podatek. No a to z bańki już się zrobiło pół.
Za dużo wszystkiego naraz, za dużo bodźców. Postaram się postępować mądrze i nie popełnić głupich błędów.
Jak widzę takich ludzi, mam jakiś taki syndrom, że chcę ich uratować, że chcę im pomóc. Tak samo było z Bartoszem. Też do niego pisałam, że kurwa Bartosz, duże liczby w tym momencie, ale musisz z tym uważać. I Bartosz mnie olał i potem mieliśmy o to kłótnię. Teraz już się lubimy. Czemu tak cicho mnie słychać? Bo po drodze między mną a mikrofonem jest myjący się kot. Powiem wam tak. Uważam, że krzesła Diablo Chairs są niesamowicie wytrzymałe, ale Rysiek to je testuje na innym poziomie. On goni się naokoło z ogonem po tym podnóżku i spada z podnóżka i się wspina z powrotem. A kurwa, teraz mi palcem k***lił. O, pod spodem jest jego, pod spodem jest jego ogon i za chwilę się rzuci po ogon. Smaczny masz ogon? Mm, jaki dobry ogon. Kiedyś ogarnie, że to jego ogon. A jego tak nie boli, jak on się sam w ogon gryzie? Najgorszy układ, kiedy ogon jest pod spodem. No, widzicie, już jest takie... Uff, miałam podnóżek, już nie mam podnóżka. Au, kurwa! Nie gryź mnie w palucha! Uff, oh, zawsze jest kurwa to samo.
Nie piję już coli z cukrem, tylko zero, ale za to energolki sobie będę kupował z cukrem.
dwieście I Q. To on powinien zrobić Pandora, a nie Wardęga, bo tu już kurwa wyższy, wyższa matematyka tutaj wjeżdża. Bruce, no Boże. To jest jak to girl math, girls math, że, y, że one, że dziewczyny mówią, że jeżeli nie kupiłam butów, to tak jakbym zaoszczędziła te pieniądze, więc jak kupię inne buty, to jakby były za darmo. Więc tutaj ta matematyka, że to, no wszystko się zgadza, wszystko, wszystko się zgadza. Nurkuję w ten burdel, żeby sprawdzić, czy są tu jeszcze jakieś twistoski, bo mam na nie ochotę. Żadnych nie ma w kuchni. Jestem jak ten, jak taka wiewiórka. To se, na później se odkładam stak orzeszków w, w, to, w ukrytym <laughs> miejscu. Jak potrzebuje twój dziadek zegarka z mierzeniem tętna, to tętno mierzy dziewięćdziesiąt procent zegarków. Mi bandy jakieś takie Małe zegarki do stówki, dwóch stówek. Jeżeli natomiast potrzebujecie tak z ciśnieniomierzem, no to to już jest trochę droższa zabawa. To jest Huawei Watch D i on kosztuje ponad tysiaka, tysiąc dwieście chyba, tylko tysiąc trzysta może. Ciśnieniomierz w zegarku to ściema. I tu się zdziwisz, mój drogi, ponieważ ten zegarek, ten Huawei Watch D ma pasek, taki pasek, który się pompuje i on ci normalnie mierzy ciśnienie. Zgodność z wynikami, jakie mam na normalnym ciśnieniomierzu, powiedziałabym, że to jakieś dziewięćdziesiąt sześć do dziewięćdziesięciu siedmiu procent. Dodatkowo ten zegarek wykonuje badanie E K G, wykonuje, mierzy ci temperaturę skóry, ciśnienie, tętno, co jeszcze? Mierzy natlenienie krwi i rejestruje ćwiczenia i kroki. Dodatkowo w aplikacji Zdrowie, która jest połączona z tym zegarkiem, monitoruje twój poziom stresu, twój poziom snu.
Stara, ale to nieuczesanej zapłacili za reklamę, a nie tobie ad.
Dlatego na koniec wam powiem, byście go nie kupowali, bo mi za to nie zapłacili. Gdyby zapłacili, powiedziałabym wam, więc kupcie, tu macie link.